Nigdy nie odpisuj nieznajomej dziewczynie. Witam. Dzisiaj Wam opowiem ciekawą historię, sytuację ku przestrodze i być może wielu facetów na to się nabiera. Nie mówię, że to jest częsty przypadek, no ale gdzieś tam raz na jakiś czas nieświadomie możesz połknąć haczyk, no i przez to dziewczyna, do której gdzieś tam zagadałeś, czy się kilka razy spotkałeś, czy raz się spotkałeś, no może po prostu zerwać z tobą kontakt właśnie z tego powodu. I już lecę z tematem, a więc tak, przykładowo poznałeś dziewczynę, wziąłeś od niej numer, albo wymieniliście się gdzieś tam Insta, TikTokiem, Snapem, już obojętnie, co tam teraz jest. No i przykładowo tamta dziewczyna wysyła swoją koleżankę, ewentualnie pisze z fejkowego konta do ciebie. No i gdzieś tam przykładowo, hej, fajne masz zdjęcie, hej, fajnie grasz na gitarze, hej, fajnie grasz na perkusji, bla, bla, bla. Po prostu sama pierwsza do ciebie napisała, co już powinno wzbudzić w tobie, no, ostrzeżenia, zaniepokojenia. I powiem wam szczerze, jak byłem mały <laughs> gówniarz, to wrobiłem się w takie sytuacje, że gdzieś tam hejka, coś tamtego, gadałem z tą laską, później gdzieś tam, że no my się chyba gdzieś tam na dyskotece poznaliśmy, bla, bla, bla i tak dalej. No nie kojarzę, no ale coś tam tego. No i gdzieś tam ty jesteś ten, moje imię i tak dalej. No i gdzieś tam ja, że no fajnie się gdzieś tam, to może moglibyśmy się spotkać i tak dalej. No nie? I powiem wam szczerze, że później gdzieś tam dziewczyna zrywała ten kontakt, no i później druga dziewczyna też zrywała kontakt, bo to była ta sama dziewczyna. I ona po prostu mnie sprawdzała, czy jestem babiarzem, podrywaczem i tak dalej, no nie? I dziewczyna po prostu zrywała kontakt. Po prostu dzwoni, nie odbiera, abonent ma, nie, coś tam, coś tam, no nie? Albo i naprawdę. Są dziewczyny, no znaczy większość dziewczyn, jeśli dowie się, że jesteś jakimś tam podrywaczem, babiarzem, uwodzicielem, flirciarzem i tak dalej, no to może je to zniechęcić, no nie? I to jest przypadłość nie tylko gdzieś tam w wieku nastolatek, bo ale najczęściej nastolatki gdzieś tam sprawdzają, no ale też starsze też tak samo mogą zrobić, no nie?
Dlatego, no, to mnie nauczyło. Raz miałem też jedną sytuację, słuchajcie tego, gdzieś tam od jakiegoś DJ-a byłem na imprezie, no i on taką składankę sprzedawał, tanio, bo za 2 dychy czy coś, ale to była jego składanka, to były jego traki z winylów, zgrywał taki po prostu kosmos. No i ja gdzieś tam dobry człowiek, gdzieś tam udostępniłem te kawałki na jakimś tam zamkniętym forum dla takich ziomków jak ja, no nie, podzieliłem się, no i co najlepsze, on na tym forum też tam był. <laughs> No jeszcze mi gdzieś tam na żywo powiedział, żebym nikomu nie udostępniał, bo on po prostu z tego żyje, zarabia też, no nie, no ma z tego hajsa, to są naprawdę takie, no rare tracks, no nie, rzadko spotykane naprawdę. I no ja gdzieś tam to właśnie, żeby się podzielić z innymi, dzięki temu gdzieś tam no szacun miałem i tak dalej. No i ten gościu gdzieś tam, żeby mnie znaleźć, no to też do mnie napisał na komunikatorze jako jakaś tam dziewczyna. I pisze do mnie, hej, czy ty byłeś tam na dyskotece, czy coś takiego, no nie? I że tego, albo... No ja mówię, no to ja, no nie, a ty, jak ty tam miałeś tam na imię, coś takiego? No ja, no i jakoś tak zacząłem pisać, no nie? No i nagle ten gościu, słuchaj gnoju, i coś <laughs> takiego, masz tu szybko, i zaczął mnie straszyć, no nie, że i tak dalej, już wiem, kim ty jesteś, no nie, i tak dalej, no nie, no ale ogólnie, no usunąłem, no nie, i skończyło się tylko na po prostu, no jakby to powiedzieć, pstryczku w nos, no nie, ale no mówię, zazwyczaj, jakby to powiedzieć, no nie odpisuję nieznajomym, bo ludzie są różni i no ja święty też nie jestem, ale no już powiem, 3 razy się tak złapałem. 3, no nie, dziewczyny mnie z kilka, no tak 3 razy dziewczyny, no i raz ten gdzieś tam gościu, no nie, i to mnie nauczyło, no nie, naprawdę dużo dziewczyn gdzieś tam nawet swoją koleżankę wysyła, siedzą razem u koleżanki, ona ci wysyła gdzieś tam zaproszenie, czy cię gdzieś tam followuje, czy coś, no i gdzieś tam po kilku gdzieś tam dniach, gdzieś tam pisze do ciebie, jakieś tam lajki ci daje, no nie, no tak po prostu sposobem, no nie, no i tego. No i Ja, głupi dzieciak, no wdawałem się, myślę sobie, wow, pisze do mnie panienka, no super, pewnie gdzieś tam dałem jej namiary, już nie pamiętam. No nie, no ale jak pisze, to pewnie mnie kojarzy, no nie, no i gdzieś tam wpadałem, bo później ta dziewczyna, <clears throat> a ty znasz Justynę? Znasz Justynę? No, to ja jestem jej koleżanką i wyszło coś, no i mnie po prostu gasiły i później już jedna i druga, nic nie było, no nie? I to był mój błąd i wielu gdzieś tam facetów, no, popełnia ten sam błąd i później dziewczyna no, nie odbiera telefonu. Przykładowo dzwonisz do niej, wszystko było super, wszystko było super i nagle zerwała kontakt, no nie? No bo się gdzieś tam sprawdziła. No nie? Tak samo jak przykładowo są jacyś gdzieś tam podrywacze, trenerzy czy coś takiego i oni na przykład mają swoje kanały z imienia i nazwiska, no nie? No to też i dziewczyna, przykładowo może on poznać dziewczynę, może być wszystko super, spędzą razem wieczór, jakąś kolację czy tam spacer, no nie, nie dojdzie gdzieś tam do seksu ani nic, no ale dziewczyna gdzieś tam w internet wpisze jego imię, nazwisko, no i wyskoczy. Jakiś tam trener tego, no i gościu już, powiem szczerze, już większość dziewczyn nie odezwie się. Po prostu zerwie kontakt. I on będzie gdzieś tam miał zagwozdkę, będzie zastanawiał, co zrobiłem nie tak, no nie? Wszystko było super, wszystko śmiała się, wszystko było perfekto, no ale to, że robisz to, co robisz, sprawiło, że ona nie chce być kolejną. No nie? Są dziewczyny, którym to nie przeszkadza, no nie? No ale to jest mniejszość, no nie? My tutaj jesteśmy po to, żeby zwiększać swoje szanse. Jeśli jestem w stanie zwiększyć swoją skuteczność o 1%, o 1%, nawet o 0,5%, to robię. No nie? Dlatego gdzieś tam, no, nie odpisuję dziewczynom, których nie znam. Zazwyczaj większość moich dziewczyn to są wszystkie znam. Nie dodaję gdzieś tam ludzi, których nie znam na jakichś portalach społecznościowych. Tak samo w telefonie. Czasem miałem tak, że dziewczyna potrafiła do mnie dzwonić z obcego numeru. Nie miałem w książce, odbierałem i przykładowo jakieś dzwonią do mnie laski w nocy, druga, trzecia w domu, w nocy i gdzieś tam gadają ze mną. Ja nie wiedziałem w ogóle kto to, ile miałem takich akcji, no nie. Dzisiaj no jak gdzieś tam no odbieram telefony, bo muszę, no ale Staram się szybko wypytywać, kto dzwoni. I też gdzieś tam dziewczyny, z którymi się spotykam, no to mam je w telefonie, no ale też usuwam, no nie? No ale zazwyczaj jeśli dziewczyna nie odebrała i nie odezwała się w ciągu tygodnia, no w ciągu 48 godzin tak naprawdę, no to już się praktycznie nie odezwie, to ten numer mi nie jest potrzebny. No nie, inaczej wygląda sytuacja z byłymi gdzieś tam dziewczynami, no one to też potrafią się po pół roku, po miesiącu, na urodziny potrafią się załączyć, odpalić i tak dalej, więc to jest inna sytuacja, no nie. Także, no mówię, musisz działać, no, mądrze. Dzisiaj praktycznie nie jestem w stanie, żadna dziewczyna nie jest w stanie mnie zaskoczyć. No nie, ja po prostu wiem po prostu. Czasem jest tak, że poznałem dziewczynę, poznałem, ma chłopaka, ona mnie gdzieś tam dodała, no i później jakiś ziomek mi wysyła zaproszenie. <laughs> Oczywiście nie dodaję go, to nie, bo go nie znam. No nie, i to też może być tak, że gościu po prostu sprawdza mnie, chce mnie sprawdzić, chce mnie gdzieś tam pocisnąć, a ja po prostu totalna olewka, no nie. No, naprawdę dużo jest historii. Najważniejsze to jest to, żeby właśnie internet ograniczyć do minimum. No nie. Zamknięty gdzieś tam profil i tak dalej. Zero jakichś tam nazwisk. No i tylko po prostu niech będą miały cię te dziewczyny, które powiedzmy, no masz, no nie, bo to jest nieuniknione też, no muszę mieć te zawsze gdzieś tam laski, no mam pododawane i tak dalej swoje, no bo mówię, jedną na przykład się spotykałem z Ukrainy, to ona no nie miała telefonu polskiego czy coś tam, jakiś numer dziwny, to podała ten Insta, ale później jak gdzieś tam przykładowo zmieniła na polską kartę, to sama wysłała numer, ja zadzwoniłem, no nie, więc jest zawsze tam jakaś komunikacja, no nie. Zresztą wiele dziewczyn też prosi mnie, żebym gdzieś tam jej tego Insta podał, czy Face'a, no nie, żeby mówi, że jakby zgubiła telefon, no nie, no to żebyśmy mieli kontakt, żeby to się nie urwało. Ja mówię, ja wiem, ja rozumiem, dlatego mam koło zapasowe zawsze, no nie, więc spokojnie mamy się tutaj. I raz miałem taką sytuację, że miałem konto na Insta chyba 2 lata, no i ktoś mi się włamał, no nie, ktoś mi się włamał, zablokowali mi.
To było niedawno, w grudniu. No i jedna dziewczyna, miałem tam chyba z 5 dziewczyn, do których nie miałem numeru telefonu. Po prostu sytuacja się powoli rozwijała. No i mi wszystko to skasowali. Już nie dało się odzyskać, no nie? No i tego. No i jedna dziewczyna wystraszyła się, bo myślała, że ja ją usunąłem czy coś, ale miałem numer, no nie? No i gdzieś tam dzwonię do niej. Za kilka dni ona w ogóle, no ja już myślałam, że się na mnie obraziłeś, że mnie usunąłeś z tego i po prostu bałam się do ciebie zadzwonić, chciałam do ciebie gdzieś tam tego, ale bałam się, że mnie gdzieś tam usunąłeś, że no, że zerwałeś, czy co. Ja mówię, nie, słuchaj, no ja po prostu wchodzę rano, nagle, nie wiem, 1000 jakichś nowych obserwujących, no nie, w ogóle jakiś, nie wiem o co chodzi, nagle dostaję powiadomienie, że gdzieś tam złamałem regulamin, gdzie w ogóle nic nie robiłem, zablokowano mi, no nie, później nagle przychodzi mi za 2 godziny, że twoje konto zostało zablokowane, bla, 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 coś tamtego i gdzieś tam jakieś wyślij, skany czegoś tam i tak dalej, już to olałem, no nie, nie będę wysyłał jakieś skany twarzy, dowodu i może jeszcze, nie wiem, numer karty kredytowej, no nie, no i założyłem nowy, no nie, założyłem nowy, no i ona gdzieś tam od razu mi na fejsie gdzieś tam napisała wiadomość, bo ona nie ma, ja też tak nie użyłam, no ale no mam nowy ten, nowego Insta, no ale chyba mi z 6 lasek przepadło, bo w ogóle nie znałem ich ników, a to były świeże dziewczyny. Świeże, które miały facetów i numeru nie podały mi, no bo niektóre nie podają też, no nie? I ja sobie gdzieś tam je później gdzieś tam no piszę normalnie, hej, podaj numer, no nie, ale to jeszcze, no nie mogłem, bo tu się z tą spotykałem, tam jeszcze z drugą, więc no to one były zakolejkowane, no nie. Nie, no bo mówię, czasem w miesiącu, no mówię, ogarniam tyle dziewczyn, że no mówię, na przykład mam 5 numerów i z 2, 3 jakieś tam Insta czy Face'y, no i tego, no i najpierw dzwonię do tych przez telefon i one gdzieś tam nawet się nie odzywam, no nie? I nawet nie pamiętam, bo niektóre mają takie po prostu niki, że nie tego, no ale tam jedną sobie zapamiętałem, no i gdzieś tam ona sama jakby to powiedzieć, no sama gdzieś tam, no wysłałem jej tego, pamiętałem ją, Zosię. <laughs> No, Zosia jeszcze zakolejkowana jest, no nie? Więc temat się rozwija z nią powoli. Jeszcze nie mogę gdzieś tam się z nią spotkać, no ale dużo mi przepadło, no nie miałem dużo dziewczyn. Wow, przez te 2 lata na no kilka, no ponad 100 lasek miałem tam dodanych, no nie. I przepadło, no i większość dziewczyn gdzieś tam, no też nie pamięta i tak dalej, one w ogóle, no i no nic, nie łamie się. Nowy ten już mam gdzieś tam od miesiąca, to już mam gdzieś 20, no nie, więc spokojnie. Gdzieś tam zakolejkowane są i aktualne. To było fajne, bo gdzieś tam dzięki temu miałem taki wskaźnik, ile mniej więcej poznaję lasek, no nie? <laughs> Taki mój panienko licznik. No, ale ogólnie chodzi o to, że właśnie miałem też takie sytuacje, że jakieś dziewczyny wysłane przez inne dziewczyny do mnie pisały, ja nie odpisywałem, no nie, nie odpisuję do dziewczyn, do nikogo, kogo nie znam, no nie, bo ja wiem, o co w tym chodzi. Także, no i dzięki temu, powiem wam szczerze, dzięki temu, no dziewczyny odbierają telefony, no nie, po prostu test zdany pomyślnie, no nie, test, o którym już wiedziałem i wtedy gdzieś tam się spotykam, jest wszystko fajnie, no nie, no mówię, no ciężko, ciężko mnie gdzieś tam zaskoczyć, no nie, już po prostu przerabiam tyle tego, że dziewczyny ogólnie są mega powtarzalne, one po prostu wszystkie gdzieś tam przekazują sobie informacje, gdzieś tam jedna do drugiej gada, przez to one są przewidywalne, mega przewidywalne. Jeśli są mega przewidywalne, to można mieć nad nimi przewagę, no nie? Czyli ja wiem, co mam zrobić, wiem, jak mam zareagować, wiem, że gdzieś tam nie odpisuję obcej, no i później dziewczyna czasem jest tak, że sama się wygada, że no, ty tam pisał ktoś do ciebie, czemu nie odpisałeś? No ja nie odpisuję kogoś, kogo nie znam. O, to ty tego, no nie? No i plusuje i dziewczyna gdzieś tam bum, majtki same spadają. <laughs> Naprawdę. Bo jestem wiarygodny, nie wychodzę na jakiegoś podrywacza i tak dalej. I po prostu mam fajnie z dziewczynami, no nie? I dlatego mówię, żebyś ty też uważał. Uważaj, bo możesz się na to gdzieś tam naciąć, no nie? Naprawdę. Możesz się naciąć i możesz po prostu stracić Fajną dziewczynę. No nie, także no mówię, wiem, że czasem może napisać do ciebie mega jakaś konkretna dziewczyna i tak dalej, no ale no nie, to jest zbyt piękne, no nie, żeby było prawdziwe. <laughs> Działaj na żywo, poznawaj, ograniczaj gdzieś tam jakieś inne interakcje i po prostu telefon to ma być twoje gdzieś tam serce rozgrywki. No nie, dzwonisz, umawiasz się, ograniczasz do po prostu minimum pośredników, czyli portale, telefony i tak dalej, no bo możesz wpaść jak śliwka w kompot i przez to później płaczesz, denerwujesz się, bo nagle dziewczyna nie odebrała telefonu, a było tak super. No to właśnie ci mówię dzisiaj, że jednym z powodów jest to, że gdzieś tam byłeś sprawdzany przez <laughs> służby tej dziewczyny, no i gdzieś tam sprawdziły cię i się potwierdziło, że nie jesteś wart czegokolwiek. No i dziewczyna nie musi się nawet tłumaczyć, no nie. Ona się nie musi tłumaczyć, że takie rzeczy robi, a dziewczyny, no żeby gdzieś tam sprawdzić faceta, są w stanie posunąć się do wielu niemoralnych rzeczy, no nie? No ale już o tym wiesz, także mam nadzieję, że zrozumiałeś.